Jesteśmy z Tuliszowa, z Zagłębia i jesteśmy tutaj pierwszy raz. Chcieliśmy podziękować za naszą rodzinę i prosić o to, żeby przetrwała i wszystko się układało w miarę możliwości. A jesteśmy tutaj, ponieważ <laughs> też mąż chciał zobaczyć. Jego promotor na studiach projektował część ten, a mąż jest inżynierem i bardzo go to interesowało, jak to jest zrobione, jak te betony wylewały, bo to jest jego, on buduje mosty i jeszcze przed wyjazdem, ponieważ byliśmy parę dni w Warszawie niespodziewanie i chcieliśmy to zobaczyć, a już jesteśmy <laughs> naprawdę przed wyjazdem i wracamy do domu. Najbardziej podobało mi się to, że jest taka skromna w środku, że nie ma tego przepychu, tego blichtru i ta skromność to jest to, co robi wrażenie.